Dzień dobry. Dzisiaj zapraszam na spacer po Bydgoszczy, czyli stolicy województwa kujawsko-pomorskiego i ósmego co do wielkości miasta w Polsce. No cóż, jest to miasto pięknie położone nad Brdą, Wisłą i kanałem bydgoskim. No też warto zaznaczyć, że znajduje się w Bydgoszczy lotnisko imienia Ignacego Paderewskiego. Tak, spacer po Bydgoszczy, po tym pięknym mieście, a to miasto możemy poznać z książki zatytułowanej Baśnie i opowieści o Bydgoszczy. No właśnie, myślę, że ta książka przeniesie nas na uliczki bydgoskie, do różnych pięknych miejsc, ale także przeniesie w świat baśni i legend i dzięki temu poznamy, pokochamy może jeszcze bardziej stolicę województwa kujawsko-pomorskiego. Tak, bo jest to, myślę, lektura opowieści, które tutaj są zgromadzone, to taka fascynująca podróż po starych uliczkach, które kryją różne ciekawostki, kryją dawne legendy, bajki, także warto do tej książki zajrzeć. Są tutaj ciekawe legendy. Przeczytam może tytuł pierwszej, o ubogiej wdowie i niebieskim płaszczu bydgoskiej Madonny. Także właśnie tak te tytuły są tutaj budowane. Inny, Wyspa Świętej Barbary i kaczki, o tym jak święta Barbara dziką kaczkę ocaliła i tak dalej. Natomiast no właśnie, po zakończeniu, po przeczytaniu każdej legendy jest komentarz dotyczący danego miasta. Właśnie ta pierwsza opowieść o ubogiej wdowie i niebieskim płaszczu bydgoskiej Madonny mówi o ubogiej kobiecie, która przyszła na rynek, aby sprzedać płótno. Niestety została oskarżona o kradzież. No, została pojmana, a jej dzieci No nie wiedziały, co robić, poszły do kościoła farnego. No i właśnie nagle poczuły dotyk na głowie, na rękach i usłyszały głos: idźcie do domu, dzieci, idźcie do domu, zajmę się waszą mamą. No i właśnie tak się stało, natomiast wielkie było zdziwienie następnego dnia, gdy ludzie popatrzyli na obraz pięknej Madonny w kościele farnym i właśnie Maryja była ubrana w błękitny płaszcz narzucony na złocistą suknię w kwiatowe wzory. No właśnie na końcu jest informacja o kościele farnym. Bydgoska Fara to najstarszy kościół w mieście, zbudowany w stylu gotyckim. Znajdują się tu liczne obiekty zabytkowe, także z innych nieistniejących już kościołów, a najcenniejszym obrazem jest późnogotycki obraz w ołtarzu głównym Madonna z różą. No właśnie i taka legenda związana właśnie z kościołem farnym. No właśnie legenda jeszcze ulica Niedźwiedzia, o tym, jak niedźwiedzica ocaliła podróżnego, też możemy się dowiedzieć, dlaczego akurat niedźwiedź znajduje się nad kamienicą numer 11 przy ulicy Niedźwiedziej. I też na końcu jest krótka informacja o tym miejscu. Także bardzo miły, przyjemny spacer po ulicach Bydgoszczy. Na końcu jeszcze jest taka część, właśnie taka część zatytułowana Bydgoskie Anioły i też są wizerunki, takie rysuneczki. Sfotografowałam te kartki z książki, można niektóre zobaczyć. Na przykład aniołek z lutnią, rzeźba, która znajduje się na jadłodajni pod aniołami, albo grający aniołowie, witraże z jadłodajni pod aniołami. Różne wizerunki aniołów, które znajdziemy w Bydgoszczy. Dziękuję i zapraszam do Bydgoszczy. Do zobaczenia.